Cześć, z tej strony Inzar, witam was bardzo serdecznie. Jak pewnie widzieliście, ja się nie odzywałem już, ale okazało się, że nie wyłączyłem nagrywania, więc trochę poprzedniego filmiku dodatkowo widzieliście. Taki bonus. Dobra. Badyle. Tych badyli trochę teraz, no trochę teraz powinno starczyć. Tak, nasiona. Na razie ja bym zostawił w ten sposób. To se zjedz. W ogóle nastawiłbym zaraz pierwszą partię hematytu do wypalania. Dobra. jeden, dziewięć, jeden. jeden, sześć, dobra, wspólnie. Wystarczy na porcji dużo. Dobra. Co by tu można ciekawego do tego dołożyć? To się długo psuje, więc ja bym to zostawił. Ja bym wziął owocki. cztery, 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 cztery. Dobrze. Świetnie. Naczynia. Coś, czego mamy dużo. Pieczarki. Dobra, walto. Trzeba będzie skoczyć po więcej torfu. Dobra. Zapakuj na razie to, to. Dołoż do tego to. Do narzędzi to. Mięso, mięso nie odłożyłem, ale mięso mogę iść odłożyć na dół. Pyk i pyk.
A, jeszcze mam tutaj żarna mogę zrobić. No to żarna jeszcze zrobimy. Co ja tu potrzebowałem? A, to się gotuje jeszcze. Odłożyć skórę. No, nie mam wiadra. Trzeba będzie zrobić wiadro. Ale to skórę zorganizujemy w zimie. Tak nie mam boraksu. Ziemia. Dobrą ziemię poproszę. I poproszę to. I poproszę łopatę. Badyle, łopata. I jeszcze do dropu i dawać mi piórkę. Pięknie. To już nam nie jest potrzebne. To też nie. To też nie. Nie mam ze sobą kilof, ale dobra. W każdym razie chciałbym tutaj jeszcze pyknąć, dać mi łopatę. Chcę zobaczyć, czy po prostu lepiej będzie się zbierało to kosą. Także po prostu chcę zrobić większe pole i na razie tego nie ruszyć, żeby one były zasiane w podobnym czasie. Tego mi potrzeba jeszcze tutaj. Świetnie. I tak. Chciałbym to postawić tu. Chciałbym tu postawić tu. I walnąć tu oświetlenie takie.
Dobra. Dobrze, świetnie. I chciałbym tutaj zrobić takie coś, poletko, nawet większe na cztery. Przejechać to. Świetnie. I zasadzić tlen. Świetnie. Czarnoziem oddajemy. Tutaj jeszcze trzeba nastawić to do wypalania, ale to się zaraz tym zajmę. Nie rozłoży się. Ziemia, pyk i pyk. Yy, opał, pyk i pyk. Nasiona. Mhm. Świetnie. Yy, naczynia pyk. Naczynia pyk. Dobra. Na dół. Masz to. Masz to. Dobra, jeszcze się na górze to zrobi. Nożyce mi nie są potrzebne, to już więcej miejsca w ekwipunku. Siekiera na razie też nie. Pyk. Dobra. Pyk. I dajcie mi, nie wiem, to. I nie wiem, to. Świetnie. I teraz tak. Potrzebuję znowu poletka na osiem.
Pięknie. Teraz potrzebuję poletka na sześć. To dobre miejsce będzie na sześć. Jedziemy. Strasznie dużo roboty jest na jedną osobę. Teraz potrzebuję poletka na cztery. Idealnie. Aha, papryka nie rośnie. Dobra. Czyli na cztery robimy. Ja nie wiem, chyba na paprykę może potrzebuję tych donic faktycznie. Dajcie mi raz. Powinno być wszystko w miarę oświetlone. Nasiona. cztery, cztery. Dobra. O, ale to będą... Jak to się nazywa? Tu wylądujemy z... Ten potem chciał to przerobić na szklarnię, ale to jest... Więcej roboty. Chcę tu słoneczniki. Dobra, tyle mamy. Dalej co mamy? Hmm. Cztery żyta. Dobra. Nie sądzę, żeby to był optymalny sposób siania, no ale tak robię. Tak umiem, te, taką mam wizję. Jak coś, to, to po tych polach uprawnych będzie można skakać. W zimie.
Dokładnie. Raz, dwa. Pyk, pyk i pyk. I w ogóle trzeba będzie nowy dzban gliniany. Dobra, na razie to zostaje. Dobra. trzy na dziewięć. Świetnie, trzy na dziewięć. Bardzo dobrze. Czy mam jeszcze jakieś nasiona do zrobienia? Kapusta, głowa pusta, powiadacie. Nie mam tego więcej, ale króliki mi się zeżarły. Świetnie. Czyli tak, pyk. To musi zostać. Ziemię, ziemię, ziemię. Świetnie. To niech zostanie ze mną. Opały budowlane. Wal. Wszędzie powypalać jeszcze miski i inne pierdoły. Dobra. Przemyślałem. To na razie spada stąd. Tak to będę miał coś innego do postawienia. Do naczyń lecicie. A ja potrzebuję w... tej, tak, to. I potrzebuję ułożyć dwie rzeczy. Podstawę dymiarki, czyli takie coś. I potrzebuję takie coś. Dobra.
Pyk. Zabrakło delikatnie. Cegły autujemy. Nie pyku, pyku, pyku. Pyk. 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 Do opału można dołożyć to i to. Świetnie. Idziemy po wungiel. Idziemy po żelazo. Bierzemy młot. Spoko, mamy następne młoty. Tylko trzeba badyle. Tu, tu. Dobra, tyle starczy, na pewno tyle nie zmieszczę do tych dymarek. Mieści się sto dwadzieścia sztuk do środka. Dobra. I po sześć węgla. Świetnie. Czyli będą cztery pierwsze narzędzia metalowe i oczywiście to będą kilofy. Świetnie. Nie, mam jeszcze masę żelaza. Węgla też mi nie zabraknie. Świetnie.
cztery na dziewięć. jeden na dziewięć. jeden na siedem. jeden na dziewięć. Świetnie. W ogóle trzeba będzie wykuć nową kosę. To się zapalone jest. W ogóle zróbmy jeszcze żarna. Żarno usta- możemy ustawić, nie wiem. To w ogóle możemy to zanieść już na górę, bo tu będziemy dobudowywać to piętro. To jest moje miejsce do wypalania węgla drzewnego, ale oczywiście je przerobimy. Jak wygląda ilość zapasów? No trochę jest. Jak na mnie jednego to chyba dość sporo. Poza tym mamy jeszcze chleb, mamy inne pierdoły. No, a co mi potrzeba? Szczerze? Wyprawa zbieracko-łowiecka. Tak, to będzie dobre. Naszym celem jest boraks. To jest to, co trzyma mnie przed zrobieniem sobie lepszych plecaków, yy, ubrań skórzanych, jakichś podkładów. Mieć mnie w ogóle nie interere już. Myślę, że skończę tu odcinek. Dzięki, cześć i na razie.